Witajcie kochani bardzo gorąco w kolejnym projekcie Denko. Tym razem wyłożyłam sobie wszystkie produkty tutaj przed siebie. I co? Powiedziałabym, zaczynamy bez zbędnego gadania. Zaczynam tradycyjnie od świec. Ostatnio padło pytanie, dlaczego pokazuje się świece w Denku. Słuchajcie, świece, które ja pokazuję, no nie są tanimi świecami, bo ani Kringle, ani Yankee Candle nie są tanie te duże. Więc po prostu pokazuję Wam, żeby Wam powiedzieć, czy w ogóle warto je kupować. I właśnie tutaj mam taką dużą świecę z Kringle Candle o zapachu Vanilla Con. Prezentuje się tak o. Słuchajcie, wypaliła się, jak widzicie, idealnie. Paliła się dosyć długo. Zapach był przepiękny. I pokazywałam Wam w którymś chyba daily vlogu, do czego ten zapach porównuję właśnie do jednej ze świec z Bath & Body Works. Moim zdaniem, pomimo że ja mam tutaj bardzo duży pokój, pachniało rewelacyjnie, w sumie całe mieszkanie pachniało, więc bardzo gorąco mogę Wam tą świecę polecić. Ja mam jeszcze jedną taką samą nieodpaloną i na pewno jeszcze zapalę. Tutaj mamy woski z Yankee Candle White Tea, czyli jeden z moich ulubionych tegorocznych wosków, zwłaszcza letnich. Słuchajcie, piękny, orzeźwiający, ale jednak słodki zapach. Oczywiście mam dwie duże świece, jedna mi się tutaj cały czas pali, wosków jeszcze kilka mam, więc na pewno będę dalej używać. Kolejne to są Cherries on Snow i to jest jakaś taka limitowana edycja. Słuchajcie, mam dużą świecę, mam jeszcze dwa woski, przepiękny zapach. Ja go odpalałam, jak była u mnie Karolina w weekend i wiecie co? Karolina mówiła, że jej to właśnie wiśniami pachnie, moim zdaniem to pachnie marcepanem. Zapach bardzo intensywny, bardzo słodki, rewelacyjny. I dwa kolejne woski, którymi byłam niestety bardzo rozczarowana. Pierwsza to jest z aktualnej edycji Macaron Treats. Miałam nadzieję, że to <laughs> będzie pachniało bardzo, bardzo słodko, tak makaronikowo. Niestety nie. Zapach był taki nijaki, wam powiem, no ale mam jeszcze woski, więc zużyję. I drugi jest Sunset Breeze, którego także mam dużą świecę i także nie jest to nic spektakularnego. Powiem wam, że zapach był ledwo wyczuwalny. No nie wiem. Na pewno mam jeszcze z jeden, dwa takie woski, więc je zużyję, ale więcej nie zakupię. Dobra, przechodzimy do kosmetyków, bo trochę się tego nazbierało. Pierwszy to jest ulubieniec Clinique Moisture Surge Overnight Mask, czyli maseczka, którą kupiłam w lutym, słuchajcie, i do tej pory ją używałam. Jak widzicie, jest zużyta do samego końca. Ona miała pojemność 100 ml, słuchajcie, ja ją używałam od lutego tego roku. Luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień.
Październik. Przez 9, prawie 9 miesięcy ją miałam w użytku, bo wystarczyło jej naprawdę minimalna ilość. Używałam zamiast kremu na noc, pozostawiałam wieczorem po demakijażu, po umyciu twarzy, wklepywałam jako krem. Rewelacyjnie nawilżało i pomimo, że on kosztuje chyba z 30 euro, to na pewno jak wykończę to, co aktualnie mam, to do niego wrócę. Dalej mamy zapach z Larive Queen of Life. Powiem Wam, że ja te zapachy kupuję w Rossmannie bardzo chętnie, bo one nie są drogie. Tu była pojemność 90 ml, więc bardzo duża. I te zapachy to są po prostu jakby podróbki tych wszystkich oryginalnych, drogich perfum. Ten akurat nie tutaj to jest dupe do La Vie est Belle z Lancôme. No, zapach przepiękny, one się długo utrzymują. To jest moja już któraś buteleczka z rzędu i na pewno kupię jeszcze kolejną. Dalej mamy, co my tu mamy? Skin Crystal Care, tonik do twarzy, kryształ górski, kryształ? Nie, kryształ górski, morskie minerały, kwas hialuronowy, odświeża, nawilża, przywraca właściwe pH. Czy przywraca właściwe pH, to nie wiem, ale na pewno odświeża i nawilża. Bardzo fajny tonik. Ja go już kiedyś, kiedyś, kiedyś miałam, bardzo mi się podobał. To jest w ogóle produkt z Farmony. Później chciałam go kupić po raz kolejny i nigdzie go nie mogłam znaleźć. Jakiś czas temu udało się, więc kupiłam teraz, zużyłam dosyć szybko, dlatego że no, używałam go i rano, i wieczorem. Nie miałam dwóch toników, więc szybko się zużył, ale na pewno jeszcze do niego wrócę. I produkt, do którego już wróciłam po raz kolejny, to jest Petal Fresh Organic Scalp Treatment Shampoo, który Wam pokazywałam nawet ostatnio w zakupach. Uwielbiam ten szampon. Pojemność 355 ml. Słuchajcie, głowa mnie nie swędzi, gdzie ja mam łuszczycę i siłą rzeczy ta skóra głowy swędzi, no bo się łuszczy. A po tym szamponie nic mnie nie swędzi. Włosy są jakby świeższe o jeden dzień, więc drugi dzień mogłabym sobie spryskać suchym szamponem i bez problemu wytrzymać o ten jeden dzień. Naprawdę uwielbiam, jeżeli macie problemy ze skórą głowy. On jest z wyciągiem z drzewa herbacianego, więc mogę Wam bardzo gorąco polecić. I pozostając w temacie włosów, zużyłam odżywkę, która jest nowością w drogerii DM, powiedzmy, że od jakiegoś miesiąca. Jest to Professional Hair Luxury Dessange Paris, chyba tak to się wymawia. To jest odżywczy eliksir. I to jest odżywka z Sasha Inci olejkiem, jeżeli tak to się wymawia, dla włosów suchych. Powiem Wam, że ta odżywka kosztowała chyba z 5 euro. Są jeszcze maski, są szampony, są do różnych typów włosów i tak dalej. Są też do blondu, którą mam także, ale nie sięgam po nią aż tak często.
Wiecie co, za tą cenę to ta odżywka szału nie zrobiła. Nie była zła, rzeczywiście wygładzała te włosy, ale nie wygładzała ich tak jak ta moja ulubiona z Garniera, z tej serii z mleczkiem owsianym. Także do tej raczej już więcej nie wrócę. Isana Snow White i to jest limitowana edycja żelu pod prysznic o zapachu mleczka waniliowego. Słuchajcie, bardzo, bardzo wydajny żel pod prysznic, bo używałam go calusieńki miesiąc. Jeżeli zauważyliście, to w poprzednim projekcie Denko nie było żelu pod prysznic. Zapach przepiękny i o ile ja nie przepadam za żelami pod prysznic z Isany, tak ten mnie urzekł niesamowicie. W tej serii są albo 3, albo 4 różne zapachy żeli pod prysznic, no ale ten mi najbardziej przypadł do gustu, natomiast raczej do niego nie wrócę, aczkolwiek mam mydło jeszcze o tym zapachu, które niebawem pójdzie w ruch. Ale raczej do niego nie wrócę, ponieważ mam dużo różnych innych żeli pod prysznic, które też muszę pozużywać. I tutaj jeszcze jeden produkt z Isany i to był peeling do ciała Himalaya, sól himalajska z perełkami bambusa do masażu. No wiecie, jakie to są. To są takie jakby raczej żele z drobinkami, aczkolwiek tutaj drobinki były dosyć mocno wyczuwalne i dało się spokojnie tym wypeelingować, więc ja go używałam w formie rzeczywiście peelingu. Limitowana edycja, ale jest jeszcze dostępna, bo widziałam. Natomiast szału też jakiegoś wielkiego nie zrobił. Natomiast produkt, który kupuję już od lat, do którego od lat wracam i bardzo lubię, jest to Balea. Jest to balsam z olejkiem, czy w sumie z 40% zawartością olejków. Zostawia taką delikatną, jakby właśnie olejkową powłokę na skórze, więc jeżeli nie lubicie czegoś takiego, wolicie balsamy, które od razu się wchłaniają, to nie będzie nic dla Was. Natomiast dla osób, którym to nie przeszkadza, wręcz przeciwnie, lubią przez ten cały dzień czuć to nawilżenie, to powinien się sprawdzić. Oczywiście widzicie, że jest rozcięty, wygrzebany do samego końca. Słuchajcie, opłaca się rozcinać opakowanie, ponieważ zawsze coś się gdzieś tam nazbiera i jeszcze na kilka użyć wystarczy. Mi po rozcięciu, ja jeszcze chyba z 5 dni używałam ten balsam, także lubię, na pewno kupię jeszcze nie raz. Jedyny jego <laughs> minus, przynajmniej w moim wypadku, kończy się w przeciągu 2 tygodni przy codziennym stosowaniu, a pojemność jest 200 ml. Kolejny produkt, słuchajcie, w tym denku są niemalże same produkty, do których ja wracam od dawien dawna. I tutaj mamy właśnie taki kolejny, jest to Toupadermo Atopic lipidowy krem regenerujący, który także teraz widzieliście w zakupach, kolejne opakowanie kupiłam. Ja go używam na miejsca, w których mam łuszczycę, nie używam jako kremu do twarzy, aczkolwiek też mi się dzisiaj nawet zdarzyło resztkę zużyć w tym celu i wszystko jest ok, makijaż się bardzo ładnie trzyma, ładnie się wchłonął, więc Polecam, jeżeli macie miejsca nawet na ciele bardzo przesuszone, których chcecie się pozbyć. Ja wiem, że ten krem Wam pomoże, bo jak widzicie, ja już mniej więcej od 1,5 roku do niego wracam. I tutaj mam dwa produkty, których Wam raczej nie pokazuję do higieny jamy ustnej, czyli pasty do zębów. Pierwsza, do której wracam chyba od 7-8 lat regularnie, to jest Elmex Professional, Sensitive Professional. To jest pasta do zębów, która ma działać na wrażliwe zęby. Ja niestety takie posiadam, często mam problemy z zimnem, jeżeli coś zimnego piję czy jem, no to bolą mnie te zęby i kiedy używam tej pasty, ten ból jest dużo, dużo mniejszy, a często się zdarza, że nawet mogę sobie na coś zimnego pozwolić i nic mnie nie boli. No i jakiś czas temu jeszcze na wakacjach zamówiłam sobie pastę do zębów Crest Tartar Protection Whitening, czyli te słynne pasty wybielające. Słuchajcie, ta była ogromna, o pojemności 232 gram. Myślałam, że nigdy jej nie skończę. Ktoś z Was pytał, gdzie ja ją zamówiłam. Słuchajcie, ja zamawiam produkty z Cresta na stronie iperfumerie.de. Sprawdźcie w Polsce na iPerfumach, bo to jest chyba ta sama strona i podejrzewam, że tam też będą mieli. W każdym bądź razie nie zauważyłam, żeby to mi jakoś mega mocno wybielało zęby. Raczej dawało to taki efekt placebo. Kiedy patrzyłam do lusterka, to te zęby rzeczywiście były jakby jaśniejsze. No ale wiadomo, jak tylko coś zjadłam czy czegoś się <laughs> napiłam, to ten efekt jakby znikał. Natomiast mimo wszystko nie była to droga pasta, więc na pewno przy któryś z kolejnych zamówień na iPerfumerii będę zamawiać, a to mam po raz kolejny w użytku. Już w łazience nawet dzisiaj rano myłam zęby, także no, także mogę polecić. Słuchajcie, tutaj mam kilka takich rzeczy sasetkowych. Pierwsza to płatki z Be Beauty, te duże, rewelacyjne, nie rozwarstwiają się, nie zostawiają gdzieś tam jakichś pyłków czy tych resztek. Są mięciutkie, są naprawdę rewelacyjne. Później mamy maskę z Mariona Fit and Fresh Avocado, maseczka do twarzy, regeneracja, nawilżenie, cera sucha, odwodniona. Maseczka, którą dostałam od Karoliny w tej potężnej paczce, którą Wam pokazywałam. Bardzo fajna maseczka, bardzo ładnie nawilżyła twarz. Jeszcze mam kilka innych. I ostatnio Karolina mi wspominała, że one chyba weszły do natury, do sprzedaży, więc jak będę w Polsce, będę widzieć, to na pewno sobie zakupię pod warunkiem, że uszczuplę to, co mam, bo wspominałam Wam ostatnio w filmikach, że masek do twarzy to mam dużo, dużo za dużo. Kolejna maska z Tony Moly I'm Real i to była Avocado Mask Sheet Nutrition.
Maseczka, którą zakupiłam w TK Maxie. Uwielbiam maski z Tony Moly, słuchajcie, z tych serii. One wszystkie są rewelacyjne. Bardzo ładnie mi nawilżyła twarz. One są co prawda bardzo mocno nasączone i ja je dużo dłużej trzymam niż tutaj producent zaleca, ale moja twarz po niej wygląda, czy po nich w ogóle wygląda rewelacyjnie. Kolejny rewelacyjny produkt to są chusteczki do demakijażu, tym razem z Yves Rocher Pure Camille. Wyglądają tak o. Słuchajcie, mogą robić spokojnie konkurencję moim ulubionym tym z BB, tym różowym. Mam kolejne opakowanie w użytku, są naprawdę fajnie nasączone, bardzo ładnie tą pierwszą warstwę makijażu ściągają i słuchajcie, zdarzyło mi się nawet tusz tym ściągać i oczy nie były podrażnione, wszystko rewelacyjnie schodziło, więc myślę, że będę do nich wracać, tym bardziej, że tutaj w Chemnitz mam co mam? Mam Yves Rocher stacjonarnie, więc mam szybszy dostęp niż do tych różowych, które widzieliście w holu. Kolejny produkt zużyty, który widzieliście w holu, kolejna maseczka i jest to KDA Vera Face 25+, limitowana edycja H2O Express, maska w płachcie z ekstraktem z granatu, która miała nawilżać i odżywiać i rzeczywiście to robiła. Bardzo fajna i była rewelacyjnie wycięta do mojego kształtu twarzy. Nic mi się nie osuwało, nic mi nigdzie nie kapało. Naprawdę w sam raz i podejrzewam, że jak będę jeszcze w drogerii Mülla i będą dostępne, to kupię, chociaż mam jeszcze jedno, z czego się bardzo cieszę. Tutaj kolejna rzecz, którą dostałam od Karoliny i jest to Marian oczyszczający płatek na noc z zieloną herbatą. Użyłam w ten weekend, jak Karolina u mnie była i wiecie co? Owszem, coś tam wyciągnął, ale nie wszystko, bo niestety tutaj czubek nosa miałam dalej jakby zabrudzony tymi, zatkane pory miałam. I co mi się w tym płatku nie podobało, tutaj właśnie przy nozdrzach nosa strasznie podrażniły mi skórę, gdzie ja takich płatków używam od czasu do czasu nieregularnie, bo o tym po prostu nie myślę i nie pamiętam, ale jak mi się przypomni, to używam, ale do tego nie wrócę, chociaż Karolina mówiła, że jest jeszcze jeden silniejszy, no ale ja nie mogę polecić, gdzie ja z reguły nie mam aż takiej bardzo wrażliwej skóry. I tutaj mamy z Dresdner Essence jeszcze sól do kąpieli, właśnie o tym zapachu, o którym kupiłam sobie żel w piance. Zapach przepiękny, takich zmrożonych owoców, takich zmrożonych czerwonych owoców. No po prostu przepiękny zapach utrzymuje się w całej łazience. Uwielbiam. I chyba jeszcze nawet jeden mam. I na sam koniec, słuchajcie, bo już ten filmik trwa bardzo długo, mamy cztery rzeczy z kolorówki. Pierwszy to jest Astor Skin Match Protect Foundation i to była taka miniaturka, którą bardzo długo miałam, ale to dlatego, że w okresie lata się praktycznie nie malowałam. Bardzo fajny podkład. Ja tą próbkę sobie zostawię, żeby nie zapomnieć, jak uszczuplę to, co mam, żeby sobie kupić.
Widzieliście nieraz na mojej twarzy, odcień był rewelacyjnie dopasowany do mojej cery, podkład mi się nie zbierał, nie rolował, nie ciemniał, naprawdę bardzo fajny, do tego nawilżał twarz. Mogę polecić. Kolejny produkt, który już też ode mnie znacie, to jest Rival de Loop Style and Gel Mascara, którą używam, ta bezbarwna, którą używam do swoich brwi. Mam inną z Love, którą zamówiłam jakiś czas temu z Douglasa, ale jednak ta jest dużo lepsza. Jeszcze jedna rzecz, którą też już u mnie nieraz widzieliście, to jest Lancome Hypnose Doll Eyes Mascara, ta miniaturka. Też bardzo fajna, aczkolwiek ta mi się teraz strasznie szybko skończyła. Może nie skończyła, tylko wyschła, bo strasznie szybko się zrobiła sucha. I na samiusieńki koniec ostatni produkt, który jest dla mnie bublem. Ja rzadko produkty nazywam bublami, ten jest natomiast bublem. Dlaczego, to może opowiem Wam w osobnym filmiku, ale powiem Wam tyle, że to jest Eveline Advanced Volumiere i to jest to skoncentrowane serum do rzęs 3 w 1, którego cały YouTube używa jako bazę właśnie pod tusz i tak też ja używałam. Na pewno nie wrócę. Dlaczego, dowiecie się niebawem w recenzji po prostu tego produktu. Powiem Wam, jaką krzywdę mi wyrządził i jestem ciekawa, czy komuś się to też jeszcze zdarzyło. Okej, kochani, to by było na tyle. Jak mówię, filmik jak zwykle jest długi, no trudno, filmiki u mnie nigdy raczej krótkie nie będą. Myślałam, że będzie tego dużo mniej, a tu się nagadałam, jak nie wiem. Nazbierało się, to się nazbierało, teraz się tego pozbędę i będę zbierać kolejne produkty, aczkolwiek pewnie w drugiej połowie listopada będzie mniej, bo wylatuję na 5 dni do Irlandii i no nie będzie kiedy zużywać produktów. Okej, żegnam się z Wami, do zobaczenia niebawem w kolejnych filmikach. Pa, pa!